Witajcie. Przepraszam, że dawno nie było odcinka. Ale po prostu nie chciało mi się nagrywać. Przepraszam, po prostu nie miałem też czasu. A w tym odcinku pokażę wam moje konto w Brawl Stars i może zagramy kilka meczy. No to tak, postaci mam mało. Do postaci nie mam szczęścia. Z skrzynek to mam jedynie te trzy rarki i jednego super rary. Miałem już dużo skrzynek otwieranych, ale no po prostu nie mam szczęścia do postaci. Mam rangi, mam dosyć przyzwoite na tych postaciach. Na El Primo wbiłem 15 niedawno. Na Shelly no 13, tutaj 12, 12. Jeszcze na tych, na Brocku, Barleyu i na Jessie muszę wbić złote rangi. Co ja wam jeszcze tutaj mogę powiedzieć? Parku mam 1640, jak widzicie. Już mi niewiele brakuje do Dynamike'a. Jeśli źle mówię, to możecie mnie poprawić w komentarzach. Co dzisiaj w sklepie jest? Zestaw za 24 zł. O, za 550 gemów. Drogi ten zestaw. A jak się ma spajka, to chyba 50 albo 60 kosztuje. Albo może więcej, nie wiem, może się mylę. No tutaj sklep jest. Mógłbym sobie do Poco kupić, ale na razie nie potrzebuję. No boksy, no to tyle właściwie. Jestem w klanie, to się nazywa Chrześcijanie. Klan dobry. Chętnie zapraszam, bo jest publiczny. Przepraszam, bo tutaj mój kolega mi udostępnił jedną rzecz. Jestem na miejscu 35. Moi znajomi, no tutaj Sohan, ten tutaj jest na 41. Tutaj Marek jest na 26. Wiem, że sobie nie umiem wymyślić nazwy. No patrzcie, on miał większe trochę szczęście. Penny widzę trafił, Pama, Leona, no Daryla i Karla. No on ma większe szczęście do tych skrzynek niż ja. To muszę mu przyznać. No jeszcze tutaj mój drugi kolega Peterson. On nie ma legendy, ale też miał też szczęście do skrzynek. Ma tutaj Franka, no Penny, Karla, Daryla. Ma trochę, może minimalnie słabsze karty od poprzedniego, ale jest lepszy, ma więcej pucharów. No to tak. Co ja wam tutaj jeszcze mogę pokazać? Może zagramy Gem Graba, chociaż nie lubię za bardzo go grać, bo na nim mi się trochę źle gra. Zagramy sobie może Jessie, bo jest Star Token do zdobycia.
Jakie mam? No dobra, mamy jednego tanka, więc jest spoko, dobra. To gramy. Karl jest, dobra. Już jest obity. Jessie tutaj idzie od lewej. Ziomeczku. Dobra, trzeba się wycofać. O kurde, trochę mi zacina internet, przepraszam was bardzo. Ale ostatnio coś takie spadki mamy w internecie. O, tutaj go mocno atakują. Odsuwaj się, odsuwaj się. Nie, nie tak, nie tak agresywnie. Oj, zginąłem. Dobra, on chyba też zginie. Kurde. Źle mi się gra z tym internetem. Zaraz będę musiał wyłączyć i włączyć. Naprawdę się źle gra. Jak się tak zacina cały czas. Dobra, stawiamy. 9 gemów już mają. Mówię, mi się źle gra na gemgrabie. Nie lubię za bardzo grać, ale jest Star Token, to gram. Kurde. O, zabił go. Zbierze wszystkie gemy, Rico. Dobrze. Dobrze. I teraz najlepiej jak się zbierze, to się gdzieś skampić w róg mapy. I on teraz źle robi, bo się skampił w tych krzakach, a się powinno kampić koło spawna swojego. I bardzo źle zrobił, bo poleciał teraz ze mną. Dobra, ale to już wygraliśmy. Udało się. No i fajnie. Star token jest. Co ja wam tutaj jeszcze mogę pokazać? Zagram może El Primo na showdownie, bo teraz jest taka mapa, na której mi się nim nawet dobrze gra. Tylko tak jak mówiłem, internet zrestartuje. No tutaj jeszcze muszę się od nowa zalogować. Jak będą tam jakieś szumy w tle, to bardzo was przepraszam. Co tutaj włączam? Jeszcze jest na Hejsi Brawl Ball, może zagram potem. Dobra, ale lecimy. Lecimy, lecimy. Tutaj już będzie ciężej, bo jest to ranga 15, więc łatwo tutaj nie będzie. Na to się muszę przygotować. O, już idzie Star Shelly. A ona ma duży power, bo widzę, że jednego Power Cube'a zebrała i ma 5200.
Oj, niedobrze, bo mnie zamknęli troszkę. Dobra, na razie trzeba uciec, bo nie warto walczyć na początku, bo mogą cię zabić i od razu będziesz miał minusowy, więc ja zawsze na początku unikam walk, a jak już będę miał więcej power cube'ów, to walczę. Tak jak teraz. Dobra, on tutaj uciekł do Shelly. Przepraszam, jakbym czasami klnął. Tutaj kolejna z Shelly. Nie wiem czy na 15 randze na którym miejscu się dostaje 0. Wydaje mi się, że się o 1 zmniejsza, czyli że chyba na piątym. Dobrze też jest tak na trzeciego się wbijać, że na przykład dwóch się bije, już są obici i tak wbić i może ci się udać obu zabić. Więc to też jest dobre. Właśnie na takie mapy, gdzie są takie dużo takich zakrętów, to polecam wam takie postacie na blisko, na przykład taki Bull, El Primo, może Frankenstein, ale on to no taki nawet, no ale nie jest. O, patrzcie, jak się skampił. Właśnie tutaj się ludzie kampią. I kolejny tam się skampił, widziałem go, ja mam ulta teraz. Mi trochę zacina, patrzcie, nie mogę przejść. Zacina mi, widzicie? A, dobra, teraz ultem, oj, nie trafiłem, dobra, trudno. Dobra, ja ginę już. No niestety nie udało się, ale trzecie też do miejsca. No, za to chyba będzie 3 albo 2 obstawiam, nie? 4, no, ale to i tak dobrze. Co ja wam tutaj jeszcze mogę powiedzieć? Ja tego, co teraz wam pokazałem, ja tego nie zrobiłem, bo coś tam, jakiś błąd był. Ale tutaj, jak chcecie zdobyć go, to on jest dobry, chociaż rzuca ogniem, ale po prostu nie wiem, jak to określić. Wygląda trochę lepiej i rzuca ogniem i nie wiem, czy to jest taka pomyłka, czy zadaje faktycznie więcej. Ale ten, jak się zalogujecie tam na Supercell ID, to go dostaniecie. Na przykład pokażę wam, jak to trzeba zrobić. Tutaj trzeba wejść i tutaj Connect Supercell ID to koło Facebooka po lewo. Ten. No to w sumie to by było chyba na tyle w tym odcinku. Zagraliśmy tam dwie gry. Nie, to w sumie zagram jeszcze jedną na tym. Na haste. Jeszcze jedną zagramy, co mi szkodzi. Zagramy może Shelly. Oj, zacięło się coś. Jedną zagramy, co mi szkodzi. Może jeszcze Star Tokena zdobędę, jak dobrze pójdzie.
A Star Shelly się dostawało, jak jeszcze był ten taki proces rejestracji Brawl Stars, jak jeszcze nie było dostępne w PlayStation, sklepie Play, nie PlayStation, przepraszam, sklepie Play i tam się trzeba było zarejestrować i to było w 2018 i ja za to właśnie ją dostałem. No teraz to jest to rzadki skin, no. Znaczy dużo ludzi ją ma, ale no w tej chwili, o kurde, obijają nam safe. W tej chwili to już nie jest do zdobycia. No i patrzcie, wszyscy poszli do ataku, a nikt o obronie nie pamięta. I zginą tam. No, nie zginęli na razie. O, obijają ich safe, dobra. Zabili go. Dobra, ja tu się postaram bronić trochę. O, obija im safe. Już ma 62%. Ktoś im obija dalej safe. Może wieżyczkę postawiła i ona im obija. Dobra, ja zginąłem, teraz muszę się szybko odrodzić i bronić, bo ona ma taką wieżyczkę, co rzuca bomby. No właśnie. O, i jeszcze tutaj idzie ten El Primo, więc on, nie lepiej niech się on nim zajmie, ja mu pomogę jeszcze. Dobra, zabity. Dobra, wygrywamy na razie, wygrywamy. Zniszczę tą wieżyczkę, bo ona tylko będzie nam niszczyć ten. Dobra, udało się. Tutaj Penny jest bardzo dobrą postacią ogólnie, bo ona ma tą wieżyczkę z bombami, ale też ma takie rakiety, które daleko sięgają i mocno biją. Dobra, tutaj El Primo zginął i tutaj Penny idzie. Dobra, wy tam idźcie na safe, niech na safe idą. Sorry, że tak mówię do nich, że mnie nie słyszą, ale tak po prostu. No tak mówię sobie po prostu. Jeśli wam to przeszkadza, to mogę po prostu nie mówić. O, El Primo. Dobra, on ginie, on ginie. Dobra. O nie! Przegraliśmy. Szkoda. Było blisko, tylko za mało ludzi od nas atakowało. Dobra, to w sumie to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i siema. Postaram się wrzucać regularnie odcinki.